Witam. Mamy w Tamriel wiele magicznych artefaktów, które generalnie jest dość łatwo odnaleźć. Są też takie, które jest odnaleźć dość ciężko i trzeba się przy tym trochę napracować. I są też takie, które generalnie gdzieś kiedyś były, ale potem w pewnych okolicznościach nagle zniknęły i od tamtej pory nikt ich nigdy nie odnalazł. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o czterech najbardziej zaginionych artefaktach Tamriel. Zapraszam. Król Orgnum, zwany Nieśmiertelnym, był wielkim czarodziejem oraz królem Maormerów, który sprawował swój urząd przez dobre kilka tysięcy lat. Był on w posiadaniu zaczarowanego kuferka, w którym każdego dnia magicznie pojawiała się losowa ilość złotych monet. Jednego dnia mogła to być zaledwie jedna moneta, innego dnia 10, a jeszcze innego cały ciężki wór złota. Orgnum przeznaczał te pieniądze na rzecz rozwoju i rozbudowy swego państwa, a także na rozbudowę floty, więc zasadniczo wykorzystywał je całkiem sensownie. Jednak gdzieś na początku trzeciej ery król Orgnum zapragnął wybrać się na wyprawę wojenną na wyspy Summerset. Wielka flota Maormerów wypłynęła z Pyandonei, król zaokrętował się na jednym ze statków, zaś swój cenny kuferek zabrał ze sobą i ukrył go w swojej kajucie. W 110 roku trzeciej ery, gdy tylko flota dotarła w pobliże Summerset, Maormerowie natrafili na wrogą flotę sojuszu Summerset i Cesarstwa. Doszło do bitwy morskiej. Dodatkowo w tym samym momencie na oceanie rozpętał się straszliwy sztorm. To był chaos. Statkami kołysało na lewo i prawo. W całym tym zamieszaniu cenny kuferek Orgnuma jakimś cudem wypadł z kajuty i wpadł do wody. Maormerowie przegrali bitwę z Kretesem i zawrócili na Pyandonę z podkulonym ogonem, zaś kuferek skończył na samym dnie oceanu. Jednak, czy aby na pewno? Albowiem istnieją pewne plotki, iż przez następne kilkaset lat różni ludzie odnajdywali magiczny kuferek rodzący pieniądze, który pojawiał się tymczasowo w ich rękach, a po jakimś czasie znikał, żeby pojawić się gdzieś indziej.
Czy był to jednak ten sam kuferek, który należał do króla Orgnuma? Być może, ale tego nie możemy być do końca pewni. W każdym razie plotki te krążyły po Tamriel przez parę setek lat. Według tych opowieści ostatnim właścicielem kuferka był sam Wieczny Czempion, po czym jednak plotki nagle ustały, a zaczarowany kuferek ostatecznie zniknął bez śladu. Powszechnie mówi się, iż Bretoni w pierwszej erze zdobyli władzę nad High Rock nie dzięki mieczom i toporom, ale dzięki pieniądzom i krasomóstwie. Powoli, krok po kroku odkupując ziemię zarówno od klanu Direnni, kontrolującego południe prowincji, jak też i od Nordów, którzy kontrolowali wschód. Istnieje jednak jeszcze inna wersja tejże historii. Legendy opowiadają o niejakim królu Edwardzie, władcy Bretonów, który wraz z królem Moraelynem, zaprzyjaźnionym królem Dunmerów, w nieznanych okolicznościach weszli w posiadanie rogu przywołania. Nie wiemy niestety, jaką dokładnie moc posiadał ten potężny artefakt. Wiemy tylko tyle, że wystarczyło zaledwie jedno dmuchnięcie w ten róg, a wszyscy Nordowie okupujący High Rock uciekli w przerażeniu z powrotem do Skyrim. Potem król Moraelyn zabrał magiczny róg i wrócił z nim do Morrowind, gdzie ukrył go bezpiecznie w podziemiach Twierdzy Smutku. Jak już wspomniałem, wszystko to jest tylko legendą, zwykłą ludową bajendą. Gdyby nie jeden malutki fakt, który przeczy temu stwierdzeniu. Albowiem róg przywołania faktycznie znajdował się w podziemiach Twierdzy Smutku i pod koniec drugiej ery został odnaleziony przez samego Tibera Septima. Cesarz zabrał róg i był w jego posiadaniu przez jakiś czas, jednak ostatecznie nigdy go nie użył. Później nie ma już żadnych wzmianek na temat rogu przywołania. Artefakt rozpłynął się w powietrzu. Nie wiadomo, gdzie się teraz znajduje i być może nikt go nigdy ponownie nie odnajdzie. W drugiej erze żył sobie pewien genialny naukowiec, Barilzar, który był jednym z wielu uczniów Sotha Sila. Gdy w 582 roku drugiej ery Barilzar pomógł powstrzymać Barbasa przed atakiem na Clockwork City, Vivec w nagrodę podarował mu kamień szlachetny nasycony boską mocą samego Viveka.
Barilzar przyjął podarunek i wykorzystał go w swoich badaniach nad teleportacją. W rezultacie stworzył potężny artefakt, pierścień, który umożliwiał wręcz nieograniczoną teleportację. Otwierał portale pomiędzy czasem i przestrzenią, którymi można było się dostać w dowolne miejsce w całym wszechświecie. Pierścień okazał się jednak zdecydowanie zbyt potężny dla zwykłego śmiertelnika. Po zaledwie kilku użyciach moc artefaktu tak mocno wyniszczyła ciało i umysł Barilzara, że ten ostatecznie umarł w swoim tajnym laboratorium w podziemiach Twierdzy Smutku ze swoim najwspanialszym dziełem na palcu. I tak pierścień zamętu zniknął z kart historii na prawie 800 lat. Dużo później, pod koniec trzeciej ery, Almalexia zleciła odrodzonemu Nerewaryjczykowi zadanie odzyskania pierścienia. Pierścień miał rzekomo posłużyć Almaleksji do czynienia dobra. Jednak gdy tylko Nerewaryjczyk odzyskał pierścień z laboratorium Barilzara, Almalexia użyła pierścienia, by wkraść się do Clockwork City i zamordować ukrywającego się tam Sotha Sila. I choć ostatecznie Nerewaryjczyk pomścił Sotha Sila, zabijając oszalałą boginię, to co się stało później z pierścieniem, nie wiadomo. Pierścień zamętu ponownie zniknął na kolejne 200 lat. Ostatnie wzmianki o artefakcie pochodzą z 201 roku czwartej ery. Były uczeń Sotha Sila imieniem Mekinar został wygnany z Clockwork City z powodu swych niemoralnych eksperymentów, w których zmieniał ludzi w cyborgi wbrew ich woli. Wygnaniec zapragnął odnaleźć pierścień, aby użyć go do powrotu do Clockwork City. Wynajął zatem łowców skarbów, którym udało się wytropić artefakt w podziemiach starożytnych norskich ruin Forelhost. Łowcy skarbów zdobyli pierścień i wraz z Mekinarem otworzyli portal do Clockwork City. Tak się jednak złożyło, że w tym samym czasie ruiny penetrowała jeszcze inna grupa łowców skarbów, w skład której wchodzili zapomniany bohater oraz Argonianin imieniem Pływa Nocą. Gdy tylko Mekinar i jego banda sprzątnęli im skarb sprzed nosa, Pływa Nocą ruszył w pościg i przeszedł wraz z nimi przez portal, po czym niestety został złapany przez Mekinara. Zapomniany bohater ruszył ratować przyjaciela, stoczył walkę z Mekinarem i jego łowcami i pokonał ich, uwalniając Pływa Nocą. W ferworze walki jednak pierścień zsunął się z palca Mekinara i ponownie gdzieś się zgubił. Od tamtej pory nikt już pierścienia zamętu nie widział i nie wiadomo, czy i kiedy ktoś go ponownie odnajdzie.
W roku 1998 firma Bethesda wydała grę The Elder Scrolls Adventures Redguard, opowiadająca o przygodach Cyrusa, najemnika, żeglarza i poszukiwacza przygód. I choć ja sam grałem trochę w Redguarda i uważam, że gra jest całkiem okej, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak dawno ona wyszła, to niestety nie spodobała się ona bardzo wielu ludziom. Gra okazała się kompletną klapą i planowana seria gier Adventures została całkowicie anulowana. No właśnie, i jaka seria? Bo widzicie, Bethesda jeszcze przed premierą gry zakładała, że jeśli ta okaże się wielkim hitem, to zawczasu rozpoczną już pracę nad kolejnymi dwoma częściami. I druga planowana gra z serii miała nosić nazwę The Elder Scrolls Adventures 2 Eye of Argonia. Głównym bohaterem tej gry miał zostać ponownie Cyrus, który wyrusza na Black Marsh w celu odnalezienia legendarnego kryształu, tytułowego Oka Argonii, który miał być z kolei kluczem do odnalezienia oraz otwarcia zaginionej piramidy Argonian, gdzie miały kryć się niewyobrażalne wręcz skarby. Niestety nie wiemy, jak miało wyglądać to całe oko Argonii, gdzie jest obecnie ukryte, ani nawet czy miało jakieś niezwykłe magiczne właściwości. Bo tak jak już wspomniałem wcześniej, pierwsza część Adventures okazała się kompletną porażką, więc pozostałe dwie gry z serii nigdy nie wyszły poza fazę planowania. I tak właśnie oko Argonii zostało najbardziej zaginionym artefaktem Tamriel, bo zaginęło, zanim w ogóle zdążyło powstać. No i moi drodzy, na dziś to by było na tyle. Który z wymienionych przeze mnie artefaktów najbardziej was zainteresował? I czy wy również znacie jakieś artefakty Tamriel, które kiedyś gdzieś zaginęły i od tamtej pory nikt ich nie odnalazł? Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście, jak zawsze przypominam o subskrypcji, lajku, dzwoneczku oraz o moim Discordzie i polecam inne moje filmy. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!